Idziemy? Wychodzimy, panowie, wychodzimy! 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 Klient niezadowolony powie o tym, że jest niezadowolony 7, 11 osobom. Klient zadowolony powie trzem, a niezadowolony czujny powie kilkadziesięciu tysiącom Polakom, że jest niezadowolony. Koleżko, gdzie ty to jesteś? Ja pierdolę. Co szef ci kazał to zrobić, ty gówniarzu, ty? Ty się chłopie wina najpierw naucz podawać. Teraz do ciebie z sercem i tymi na kamerze przed widzami, wiesz, ile ludzi to obejrzy? Szef ci kazał to powiedzieć? Co? Weź widzom powiedz, czemu żeś tak powiedział, co?
Czemu pan nagrywa mój wizerunek bez pozwolenia?
Co? Już ja pozwolenia to już nie nagrywam. Chcesz się jeszcze ze mną rzucać dalej?
Nie.
Chłopie, z sercem do ciebie podszedłem, z dostojnym gościem tu dzisiaj byłem, jak jakimś żulom nam podałeś to wino. Jesteś niekompetentnym kelnerem. Grzecznie ci zwróciłem uwagę, jak się podaje wino. Zaprosiłem gości do twojej knajpy. Tysiące Polaków powiedziało, że się tu, kurczę, redaktor tutaj bardzo ceniony, walczący o prawdę, o wolność. Dla ciebie również. Spotka. Ty mi, chłopie, przy kamerze przychodzisz, zwracasz mi reportaż rozwalasz?
A pan nie wstawił do internetu, gdzie to nagrywa?
Nie. No właśnie nie wstawiłem, gdzie to nagrywam. Debilu. Nie polecam pizzerii. Naucz się kultury, podstawowej kultury wobec Polaków, swoich rodaków, wiesz? Nie podnoś na mnie głosu, rozumiesz? Podałeś mi wino jak żulowi i rozpieprzyłeś teraz tematem live'a. Nie było to, że jesteś niekompetentny. Tak, idę, idę, słuchajcie, ale strasznie chamstwa nie lubię, wiecie? Strasznie chamstwa nie lubię. I co gówniarzowi w ogóle strzeliło do głowy, żeby... Co mu w ogóle strzeliło do głowy, żeby po prostu taki numer zrobić, nie? To przyszedł, kurwa, gówniarz, na koniec pokazać, że on ma kawałek władzy. Ale chuju, ja robię właśnie reportaż, tak? Ja właśnie robię reportaż, właśnie go rozpieprzyłeś, tak?